Jestem? Jestem. Trzyma się. Dobrze. Um, witajcie, cudowne nasze babeczki w projekcie Babeczka Przebudzenia Kobiecości. Zajmujemy się tutaj poszerzaniem świadomości bycia kobietą, um, uświadomianiem, doświadczaniem, czuciem tego, że to jest bardzo duży dar, odpowiedzialność, moc, przyjemność. I na tych filmikach mm, zanurzamy się w jakiś temat na chwilkę, po to, żeby mm, zasadzić jakieś ziarenko, które być może, jeżeli jest na to gotowość, chęć, przestrzeń, dalej się wykiełkuje. I temat dzisiejszego nagrania to, to tak na świeżo. To, to jest temat, to był temat naszego ostatniego kręgu. Odprężona kobieta to szczęśliwa kobieta. Wyobraź sobie teraz, że jesteś bardzo spięta. Taka, każda twoja komórka jest bardzo spięta, a tu ciebie ktoś chce przytulać. Najczęściej to bywa tak, że jak jesteśmy spięci i ktoś nas chce przytulać, to, to nas to drażni, to my nie przyjmujemy te, e, tego człowieka, te, te ręce, ten zapach, to wszystko nas odrzuca. Chcemy być sami, żeby nikt ani nic nas nie dotykało, tak? Natomiast wyobraź, wyobraź sobie teraz, że jesteś bardzo rozluźniona, mm, odprężona i ktoś bliski ciebie przytula całym sobą albo całą sobą. I aż się zanurzasz w to doświadczenie i czujesz ciepło, energię, mm, moc drugiego człowieka i korzystasz z tego doświadczenia. Tak jest z życiem, które bardzo chce nas przytulać. Natomiast jeżeli jesteśmy spięci, to, to po prostu się nie dajemy. Przytulanie w tym przypadku to oczywiście różne możliwości, drogi, wskazówki, prezenty od życia, różne ludzie, które nas spotykają, różne um, um, okazje. Więc jeżeli jesteśmy spięte, to my nie widzimy niczego, niczego i nie dajemy się przytulać i nie korzystamy z tego. Natomiast jeżeli jesteśmy rozluźnione, odprężone, to korzystamy na każdym poziomie. Pies chce wejść. Korzystamy na każdym poziomie mm, z tych darów, które, które tak jest obfite, w które tak jest obfite, obfite życie. Jeżeli przejdę się szybciutko po punktach, po punktach energetycznych naszych, czyli jeżeli mam rozluźnioną pierwszą czakrę, jaki to, jaki to ma wpływ na nas?
Zdrowie. Wtedy jesteśmy zdrowe, bo wtedy jemy między innymi z, mm, z bycie odprężoną. I kiedy odpręża, jesteśmy odprężone i jemy lub pijemy, to to jedzenie nam służy, ono się wchłania. Natomiast jeżeli jemy w napięciu po to, żeby się rozluźnić, to jedzenie najczęściej się nie wchłania albo prawie się nie wchłania. No więc ym, podstawa do zdrowia to rozluźnienie i wtedy wszystko, co robimy nawet zdrowego dla siebie, to wszystko wchłania się i organy funkcjonują, przestrzeń pomiędzy organami, wszystko tam, wszystko tam krąży, wszystko tam e, działa, pulsuje, funkcjonuje. Jeżeli jest rozluźniony nasz odprężony brzuszek, to wtedy uprawiamy seks. Jeżeli <laughs> mamy, jeżeli już uprawiamy seks, to wtedy, jeżeli w odprężeniu, to wtedy nasz układ hormonalny staje się zdrowszy. Nasz brzuszek staje się mocniejszy. Ten bardzo mocny punkt energetyczny, środek u kobiety, to jest nasz, dwa główne nasze centrum, to jest serce i brzuszek. Więc e, jesteśmy kreatywne wtedy, jesteśmy twórcze, mamy dużo energii, takiej fajnej energii. Dajemy dużo przyjemności. Jeżeli natomiast e, jesteśmy spięte, brzuch jest spięty, to wtedy produkuje się więc i, i uprawiamy nawet jeżeli ten sam seks, by, będąc spiętymi po to, żeby się rozluźnić, to wtedy produkują się nam męskie hormony, co oczywiście robi duże pomieszanie z poplątaniem w naszym ciele. Obfitość finansowa, różne okazje do, do projektów, do możliwości płyną, jeżeli mamy rozluźnioną, rozluźnioną trzecią czakrę, trzeci punkt energetyczny, bo jesteśmy po prostu otwarte na, na to, co niesie życie, na, widzimy to różne możliwości, wchodzimy w to odważnie, bez różnych tam spin. Jak mamy otwarte serce, to jest duża odwaga, bo jak mamy otwarte serce, to wcale nie, nie znaczy, że polecą motylki od razu. No, to może się wiązać z tym, że na początku tam w tym sercu się okaże, że mamy jakieś robaki, karaluchy, pająki. Ale nie ma innej drogi niż mieć otwarte serce dla kobiety. Bo jeżeli mamy zamknięte serce, to my nie czujemy. My żyjemy w umyśle, w emocjach i to jest bardzo destrukcyjne. Już nawet nie chcę teraz wchodzić e, dlaczego, bo to jest spina na każdym poziomie wtedy. E, więc Otwarte serce to jest um, odprężenie całego ciała. To wtedy się uczymy naprawdę czuć, a nie iść tylko za emocjami. Kiedy mamy rozluźnione gardło, to nie mamy przede wszystkim problemów z tarczycą, co teraz jest bardzo powszechne. Mówimy tak, kiedy chcemy powiedzieć tak, nie, kiedy chcemy powiedzieć nie. I to nie tylko dosłownie, to mówimy ludziom, sytuacjom, miejscom, filmom, książkom, tak lub nie, odważnie. Wyrażamy siebie wtedy, czy uczciwie, ekologicznie, ale czy się komuś to podoba, czy nie. No i kiedy mamy rozluźnioną szóstą czakrę, głowę, to nasz twarz, nasza twarz po pierwsze nie jest taka spięta, jest miękkie, rysy są miękkie, rysy twarzy. Pięknie to widać po medytacjach, tak? Kiedy na początku kobieta jest taka spięta, te rysy twarzy są takie mocne, a po jakiejś medytacji, kiedy ona się rozluźni, to nagle jakby, jakby była inna twarz, no bo wtedy jest ona rozluźniona. I wtedy mamy bardzo dobry kontakt z intuicją. Po prostu wiemy, po prostu czujemy. No dobrze, to kiedy rodzi się napięcie, bo się rozgadałam trochę. Kiedy nasze ciało mówi jedno, a robimy drugie. A jeżeli to robimy przez dłuższy czas, to wtedy się robi przewlekłe napięcie. I przewlekłe napięcie u kobiet wcześniej czy później doprowadza do jakiegoś bloku, jakiegoś w życiu, w życiu materialnym problemie. To może być problemy w relacji, z pieniędzmi, w rodzinie, z dziećmi, z mężem, w pracy, ze zdrowiem. Gdzieś jest spina. I ta spina, ten ucisk, ten problem świadczy o tym, że przez dłuższy czas nasze ciało nam mówiło jedno, a my robiliśmy zupełnie co innego. Nawet na takich um, można zaobserwować w takich codziennych um, małych rzeczach i na pewno to też u siebie możesz zaobserwować, jak wszystko się rozwiązuje szybciutko. Są to takie niewidzialne prawa wszechświata, e, kiedy nagle odpuszczamy. Nie wiem, kiedy mi, jak mi bardzo <laughs> zależy, <clears throat> żeby moje dzieci na przykład zdrowo się odżywiali, a oni jak na złość idą z koleżankami po szkole do McDonalda, <clears throat> później jedzą lody, to ja po prostu spinam się cała. I, <laughs> i nie zachowuję się wtedy mądrze. Natomiast kiedy odpuszczam, to nagle biorą same i jedzą, jak teraz, kilogram truskawek, kilogram czereśni, bobu, nie wiem, groszku. Kiedy ja nagle odpuszczam, to same jedzą te owoce lub warzywa. Kiedy szukam kluczyku jakiegoś, to spinam się, wszędzie szukam, nigdzie go nie ma, się spinam i nagle już w głowie mam inne rozwiązanie, że mogę pojechać czymś innym, że mogę gdzieś może ten drugi kluczyk i już odpuszczam, to nagle ten kluczyk gdzieś się od razu się znajduje. Bardzo często tak jest, na pewno też to zaobserwowałaś, że jak się spinasz, to nic nie wychodzi, jak puszczasz, to są rozwiązania i, i wszystko nagle się okazuje, że okej, i się wszystko odnajduje i jest tak w ogóle, jak chciałaś. No dobrze. To co można teraz zrobić, jak już, <laughs> jak już yy, pewnie wiesz, że na którymś poziomie yy, jest ta spina, jest to napięcie, a chcemy być odprężony po to, żeby korzystać z całego, z całej obfitości i możliwości naszej własnej i życia dookoła nas, to co można zrobić, żeby się odprężać? Podam to, to wiadomo, to indywidualnie, bo każda z nas jest inna, wyjątkowa, cudowna, natomiast e, powiem parę takich uniwersalnych rzeczy. Przede wszystkim ziewanie. E, nigdy już przenigdy nie tłum, nie trzymaj siebie, kiedy chcecie się ziewać, bo to jest naturalna potrzeba naszego ciała się rozluźnić. Więc ziewaj najszerzej jak się da, najlepiej jak przy tym będziesz się rozciągała całą sobą, bo szczęka to są biodra, buzia to jest nasz brzuszek, więc kiedy rozluźniamy to miejsce, to rozluźniamy e, nasz centrum, nasz brzuszek, nasze biodra. I bardzo ważne jest właśnie nie trzymać tego ziewania. Jak w sumie, w zależności, wiadomo, według norm jakichś tam kulturowych, inne potrzeby fizjologiczne, bo tyle, ile kobieta trzyma potrzeby swoje fizjologiczne, tyle zazwyczaj ona wytrzymuje w życiu. Więc jeżeli masz jakieś, wiadomo, potrzeby fizjologiczne, to zadbaj o siebie, o to, żeby, żeby, no, żeby jak najszybciej sobie pomóc i żeby to ciało było rozluźnione. Natomiast to ziewanie to jest po prostu podstawa, a w naszym często kręgu kulturowym to, to tłumimy, to zamykamy buzię, to nie dajemy sobie poziewać. Dobrze, płacz, kiedy to tak samo ta potrzeba fizjologiczna. Mam tu delikatną um, ściągę z kręgu kobiet, więc żeby nie zapomnieć o takich najważniejszych rzeczy, to będę podglądać. Więc łzy są bardzo ważne. Jeżeli chcecie się płakać, to jest cudowna umiejętność naszego ciała wypuszczać napięcie i my, dla nas kobiet to jest po prostu niesamowite, że my to potrafimy i to umiemy i to robimy. Tak jak mówiłam, jemy w odprężeniu, a nie po to, żeby odprężyć i E, uprawiamy miłość w odprężeniu, a nie po to, żeby się odprężyć. Bardzo ważne jest, jeżeli coś nas draźni, jeżeli coś czymś, w jakiejś relacji jest nam ciężko, w jakiejś rozmowie, to mówić, co czujemy w związku z zachowaniem. Wtedy też tak odprężamy to gardło, odprężamy siebie. Jeżeli mówimy szczerze, nie, nie tłumimy, nie przyłykamy, nie udajemy, że wszystko ok, chociaż nie ok, ale ekologicznie mówimy, że tak się czujemy, kiedy jest takie zachowanie. Oczywiście w ogóle w każdym temacie e, uzdrawiająca jest natura, e, żywioły w każdej swojej postaci, patrzenie na gwiazdy, na księżyc, chodzenie na bosaka, to w ogóle przytulanie drzewa, e, deszcz, tak jak jest deszcz, ja nie wiem czemu w ogóle myślimy, że to wtedy zła pogoda, ale to jest piękne doświadczenie oczyszczające, kiedy wychodzimy na deszcz i po prostu czujemy te krople deszczu i tak dalej. Wszystko, co z naturą, to natura zawsze bierze to do siebie, jest ta wymiana. Czas tylko dla ciebie, dla siebie jest bardzo ważny dla kobiety, żeby wszystko w sobie tak się zanurzyć w siebie. Nawet nie słuchaj, wtedy nie słuchaj żadnych tam mądrości, lekcji i tak dalej. Po prostu w sobie, co teraz czuję, co chcę, o czym marzę. Po prostu się zanurzasz w sobie. E, różne ćwiczenia. Ćwiczenia rozluźniające, gimnastyka słowiańska, joga, pilates, intuicyjny taniec, różne tre, takie, które wyrzucają z ciała całe napięcie, masaże, każdy masaż jest po prostu rewelacyjny. Fajnie iść na masaż um, nie tylko ze względów zdrowotnych, antycelulitny czy tam jakiś um, ortopedyczny, a też na um, rozluźniający, relaksujący i wtedy z ciała z naszego wychodzi napięcie. Ważne jest zakładać wygodne ubranie, które nas na co dzień, tak, które nie ściskają, nie blokują limfę i tak dalej. Medytacja w każdym swoim przejawie, oddechy, różne ćwiczenia oddechowe, listy terapeutyczne, piszu piszu, jak Ewelina Stępnicka nawet ma taki specjalny, jakby nie wiem, zeszyt, zeszyt, taki coś, co się nazywa piszu piszu, gdzie po prostu wyrzucamy z siebie, piszemy, nawet nie wiemy co, po prostu nawet jak nie wiem co pisać, to piszę, że nie wiem co pisać, ale to jest fajna, fajna odpręża i wyrzuca wszystko z ciała. Kręgi kobiet, kontakt w ogóle z kobietami, przy których możesz być sobą.
jest bardzo ważny. Tym bardziej teraz. E, wybaczenie, no to jest taka grubsza, może kiedyś nagram o wybaczeniu coś osobnego, natomiast jeżeli czujesz, że do kogokolwiek masz urazę, no to masz na sobie ciężar po prostu, który, który nikomu nie przeszkadza poza tobą. Twórczość w jakiejkolwiek postaci, szycie, malowanie, mm, wszystko, pisanie, wszystko, co jest twórcze, gotowanie, kreatywne, to, to też nas odpręża. E, taniec, nie wiem, czy mówiłam o tańcu, czy nie, ale najlepiej intuicyjny taniec, bo on też wszystko wyrzuca z ciała. Po prostu włącz sobie jakąś muzykę i tańcz tak, jak, jak twoje ciało chce i zobaczysz, jakie później będzie odprężone ciało. No i e, to, co też jest bardzo ważne, chyba to mówiłam e, w nagraniu mm, Kobieta zmienna jest, że fajnie jest nie mm, za mocno się nie utożsamiać z niczym, bo kobieta zmienna jest. A jeżeli się utożsamia na przykład, że ja jestem kobietą, która zawsze gotuje obiady swoim dzieciom, ili ja jestem kobietą, która nigdy nie kłamie, przenigdy, nawet jeżeli, nie wiem, będzie złodziej zapyta, gdzie jest złoto, no to ja już nigdy nie kłamię, czy tam komputery, to, to wtedy co? Ja jestem taka i taka, ja nigdy to, ja zawsze to. Ja nigdy nie zjem mięsa, ja, ja jestem weganką i w ogóle wszystko. A jak nagle ciało tak poczuje, że potrzebuje i musisz, i po prostu to zrobisz automatycznie, to co? To wtedy poczucie winy i spina. Więc jak najmniej takich um, sztywnych ram, że ja nigdy, ja zawsze, bo wtedy też to spina. No i co? I, i, i już trochę e, <laughs> za długo gadam, bo obiecałam, że będzie do piętnastu minut. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dbaj o siebie, o to, żeby być odprężonej. Pamiętaj, że od, kobiecie daj, kobieta dostaje dokładnie tyle od życia, na ile jest w stanie być odprężona. Tak działa kobieca energia i korzystajmy z niej. Trzymajcie się cieplutko.